Jeśli chciałbyś jakieś dane posortować losowo, to ja zawsze do tego celu korzystam z funkcji LOS. Ustawiam się obok pierwszej pozycji w tych danych, które chciałbym posortować i wpiszę równa się LOS. Otwieram nawias, zamykam. Ta funkcja nie ma żadnych argumentów, a ona losuje liczbę z przedziału od 0 do 1. Skopiuję tę funkcję do samego dołu i spójrz, w tej kolumnie dodatkowej pojawiły się losowe liczby. Jeżeli teraz nakażę Excelowi posortowanie mojej listy, czyli tej całej listy, według tej kolumny C, to znaczy, że ustawię te zyski w jakiejś tam losowej kolejności. Spójrz, klikam prawym przyciskiem myszki na dowolnej pozycji w kolumnie C, wybieram polecenie sortuj i wybieram albo sortuj od A do Z, albo od Z do A. Nie ma to znaczenia, bo i tak ta kolejność będzie losowa. Zwróć uwagę, że po wykonaniu tej czynności nie widzę efektu na kolumnie C, bo Excel posortował dane według tych poprzednio wylosowanych liczb, a po posortowaniu wylosował nowy komplet, więc te w kolumnie C w kółko będą się losowały nowe. Natomiast te zyski, które były w kolumnie B, one są ustawione teraz w losowej kolejności. To samo mogę robić dla dowolnych danych, obojętne czy będą to liczby, czy będą to teksty. Spójrz, te dane z kolumny E również mogę posortować w analogiczny sposób. Po wykonaniu takich sortowań losowych tę kolumnę, w której była funkcja LOS, możemy usunąć i dane będą w jakiejś wylosowanej kolejności.